Dzień dobry, witajcie 64 dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj na początku zrobimy sobie dowód algebraiczny z testu diagnostycznego. Następnie zrobimy takie dłuższe zadanie z geometrii analitycznej. Rozwiążemy je nawet na dwa sposoby, więc będzie troszkę czasu potrzeba. No i w ostatnim bardzo szybkie zadanie z ciągu arytmetycznego. Zachęcam do samodzielnego rozwiązania zadania, szczególnie zadania drugiego. Nie poddawajcie się, bo ono faktycznie jest wymagające i może spowodować trochę trudności, ale warto z nim powalczyć. A jak już rozwiążecie, to zachęcam do obejrzenia materiału do końca i zapoznania się z moimi rozwiązaniami. Zacznijmy od dowodu algebraicznego. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n liczba 5n kwadrat plus 15n jest podzielna przez 10. Wyłączyłem najpierw 5n przed nawias, żeby uprościć trochę wyrażenie. Zresztą, jak wiecie, zazwyczaj w dowodzeniu tego typu chodzi nam o doprowadzeniu do sytuacji, gdzie będziemy mieli 10 razy jakaś liczba całkowita, nie wiem, przykładowo m. Tutaj chodzi właśnie o doprowadzenie, przekształcenie tak, żeby coś takiego uzyskać. Więc my będziemy właśnie do tego dążyć, a skoro ja mogę już na tym etapie coś wyłączyć i już widzę, że piątkę mam wyłączoną, to już mam połowę sukcesu. Tylko że właśnie wyłączenie piątki jeszcze nie dowodzi podzielności przez 10. Jak na razie udało mi się udowodnić tylko tyle, że to wszystko jest podzielne przez 5. No i mamy jeszcze jakieś wyrażenia tutaj n razy n plus 3. No i z tego będziemy chcieli wyciągać dalsze wnioski. Co my tutaj dalej mamy? Rozpatrzymy dwa przypadki. Niech n będzie liczbą parzystą i niech n będzie liczbą nieparzystą, bo w sumie innej opcji nie ma. Rozpatrujemy pierwszy. Jeśli n będzie liczbą parzystą, to da się ją zapisać jako 2 razy k, gdzie k jest liczbą należącą do jakichś liczb całkowitych. Każdą liczbę parzystą da się tak zapisać, więc nie ma problemu, żebyśmy wprowadzili sobie dodatkową niewiadomą i próbowali to udowodnić w ten sposób. Z tego będzie wynikał fakt, że mogę zapisać moje wyrażenie to 5n razy n plus 3 właśnie w taki sposób, gdzie moje n zastąpiłem 2k. No i zobaczcie, że w ten oto magiczny sposób uzyskałem 10 razy k, czyli udowodniłem podzielność przez 10, bo mam wyłączoną dziesiątkę tutaj jako czynnik. To wyrażenie jest liczbą całkowitą. To też jest liczbą całkowitą, więc mam udowodnione, że to wyrażenie jest podzielne przez 10. Identycznym tokiem rozumowania postąpię w drugim przypadku, gdzie n będzie liczbą nieparzystą.
Wtedy n plus 3 będzie liczbą parzystą. To też jest bardzo ważny wniosek, bo liczba, która postępuje 3 dalej od n, to musi być liczba parzysta w takim przypadku, skoro wybrałem jako liczbę n liczbę nieparzystą. Możecie sprawdzić na różnych przypadkach i udowodnić sobie, że to jest prawda. Więc skoro n plus 3 jest liczbą parzystą, to ja to zapiszę tym razem jako 2m, że n plus 3 to jest 2m, gdzie m należy do liczb całkowitych. Z tego będzie wynikał fakt, że moje wyrażenie można zapisać w ten sposób. 5 razy i tutaj w nawiasie 2m minus 3. Dlaczego minus 3? No bo skoro 2m jest równe n plus 3, to jak przeniosę trójkę na drugą stronę, to mam 2m minus 3. Więc tutaj byłoby n wcześniej, a tutaj jest nasze n plus 3. Wymnożę, ale tylko to 2m razy piątkę i dostaję 10m razy taki nawiasik 2m minus 3, który jest liczbą całkowitą, m też jest liczbą całkowitą, więc udowodniłem, że to całe wyrażenie jest podzielne przez 10, a więc i dla parzystej, i dla nieparzystej mam podzielne przez 10, więc mam zakończony dowód w całości. Teraz przed nami długie i wymagające zadanie za 5 punktów z matury z czerwca 2021. Podstawa AB trójkąta równoramiennego ABC jest zawarta w prostej o równaniu y równa się minus 2x plus 16. Wierzchołki B i C mają współrzędne i są one tutaj podane. Oblicz współrzędne wierzchołka A i pole trójkąta ABC. Skoro AB jest podstawą, to ramiona będą w... Zresztą zaraz na rysunku Wam pokażę. Mamy tutaj rysunek, na którym naniosłem nasze punkty. Punkt B i punkt C. Naniosę też prostą o równaniu y równa się minus 2x plus 16. Można ją bez problemu większego wyznaczyć za pomocą tabeli. Ma ona przechodzić przez punkt B, co jest dla nas też bardzo ważne do weryfikacji. I jak wyznaczyłem tę prostą, to wygląda ona w ten właśnie sposób. Podpiszę ją, żeby było wiadomo, co ja właściwie narysowałem. No i teraz się zastanówmy nad punktem A. Skoro w AB ma się znajdować podstawa, to na pewno równe będą ramiona BC i AC.
Tylko nie wiemy dokładnie, gdzie jest A. Mogę mniej więcej sobie taki szkic zrobić i narysować ten punkt A i narysować to ramię. Ale oczywiście jest to czysto poglądowe, bo nie wiem dokładnie, w którym miejscu się znajduje. Mogę sobie to wyobrazić tak na oko, narysować taki właśnie odcinek. To nam pozwoli też mniej więcej weryfikować, czy my w ogóle w dobrym kierunku idziemy. I to jest chyba teraz najtrudniejszy moment zadania. W związku z tym, że w najnowszej podstawie programowej, znaczy w zagadnieniach do matury podstawowej usunięto prostopadłość, to chciałem rozwiązać to zadanie z pominięciem właśnie prostopadłości prostych, czyli wyznaczania jakiejś wysokości z prostopadłości. Pomyślałem, że dobrym sposobem będzie wykorzystanie takiej ciekawej własności. Punkt A, nie wiemy ile dokładnie ma, jakie ma dokładnie współrzędne. Wiemy natomiast, że na pewno pierwsza współrzędna będzie nazywać się x, a druga y. Z tym, że y mamy wyznaczony, dlatego że na naszej prostej leży właśnie ten punkt. Więc zamiast używać y, mogę używać minus 2x plus 16. Więc mój punkt składa się z dwóch współrzędnych, ale tylko z jedną niewiadomą, z niewiadomą x. Mogę więc wyznaczyć długość odcinka BC. No i teraz się tym zajmiemy na szybko. Możemy to zrobić z wzoru na długość odcinka, który znajduje się w tablicach. Podstawiamy współrzędne punktów B i C we właściwej kolejności. To zachęcam do spokojnej analizy tego, co tutaj się stało. Obliczamy. No i nam wychodzi, że BC jest równe pierwiastek 74. Tyle samo będzie równe AC. No ale dobra, to za chwilę. Tutaj zapisujemy wzór na długość odcinka BA, czyli na długość tego odcinka. Znaczy akurat zapisałem BA, czy AB, czy BA, nie ma żadnego znaczenia. I mi było tak wygodniej, żeby x mieć po lewej stronie. I zwróćcie uwagę, że w miejscu x-ów tutaj wstawiłem niewiadomą XA, a tutaj wstawiłem niewiadomą YA. To jest ten sam wzór na długość odcinka, tylko w miejscach, gdzie nie wiem, czyli w miejscach współrzędnych XA i YA, może nawet ja to opiszę tutaj, żeby to było wyraźniejsze. To jest współrzędna XA, czyli jej nie znam, a to jest współrzędna YA. Czyli współrzędna Y punktu A to jest współrzędna XB, a to jest współrzędna YB.
I dzięki temu powstał mi wzór na długość odcinka. To skasujemy póki co i dalsze obliczenia przed nami. Podstawiamy dane, czyli długość odcinka, którą znamy. Tutaj pierwiastek równy jest pierwiastkowi, tu nie ma żadnych kombinacji, bo wyrażenia są dodatnie, przy podniesieniu do kwadratu po prostu pierwiastek zniknie, więc możemy śmiało ten pierwiastek pominąć. Dostajemy takie działanie, w którym, jak już widzicie, od 16 odjąłem trójkę, żeby było trochę łatwiej, a tutaj nawet zamieniłem kolejność po to, żeby wzór skróconego mnożenia ładnie mi zadziałał. Obliczamy. 74, tu wzór skróconego mnożenia z pierwszego nawiasu, tu wzór skróconego mnożenia z drugiego nawiasu. Upraszczamy wszystko, przenosząc na jedną stronę. X kwadraty się zsumowały, x się zsumowały, liczby się zsumowały i dostajemy równanie kwadratowe. A Wy już z równaniem kwadratowym na tym etapie jesteście na pewno bardzo mocno zaznajomieni, więc wiecie, że trzeba policzyć deltę, która wyszła 324. Tak się przypadkiem składa, że ta liczba ślicznie się pierwiastkuje, daje nam 18, co pozwala bardzo ładnie policzyć pierwsze miejsce zerowe, czyli x1 równe 3 i drugie miejsce zerowe 6,6. Do nich możemy bardzo łatwo policzyć y, podstawiając pod wzór na y, bo nasze punkty leżą na prostej. Może zwróciliście uwagę, że to, co wyszło tutaj, trójka, to są współrzędne punktu B. Czyli mamy tutaj x równy 3, więc jak się zapewne domyślacie, y wyjdzie nam 10. No i nie pomyliliście się. Y wychodzi 10, współrzędne punktu to 3, 10. Zaraz wytłumaczę, z czego to wynika. Liczymy jeszcze tylko współrzędną punktu y dla drugiego x, 2,8. No i zapiszmy, że punkt B to 3,10, a punkt A wyszedł nam tutaj 6,3 i 2,4. Z czego wynika, że algebra dała nam dwa możliwe wyniki? Z tego, że my nie byliśmy w stanie doprecyzować, nie doprecyzowaliśmy w żaden sposób, o który x nam chodzi. Nam chodziło o jakiś x, który leży, znaczy ten punkt od tych współrzędnych x i minus 2x plus 16, który leży w odległości pierwiastek 74 od punktu C. No i algebra nie wiedziała, o co nam chodzi, więc pomogła nam wyliczyć dwa punkty. Oba te punkty leżą w odległości pierwiastek 74 od punktu C. Ale to, że my wiedzieliśmy, że punkt B wynosi tyle, to już możemy ten drugi wynik uznać za prawidłowy. A więc część naszego zadania już jest rozwiązane. My obliczyliśmy współrzędne wierzchołka A. Teraz czas na pole trójkąta ABC.
Pokażę Wam dwie metody rozwiązania. Pierwszą będzie wzór, który znajduje się w tablicach. W geometrii analitycznej jest to taki wzór, który pozwala policzyć pole trójkąta, znając trzy jego punkty w układzie współrzędnych. I właśnie tą metodą rozwiążemy. Jest to bardzo mechaniczny wzór, taki po prostu czysta algebra, żadnego kombinowania. Tu jak się nie pomylicie przy podstawianiu i liczeniu, to praktycznie nic nie ma prawa się złego zadziać. No to podstawiamy pod ten wzór. 1 druga, no i podstawiamy xb, czyli trójkę, następnie xa, czyli 33 piąte. W ogóle zwróciliście pewnie uwagę, że zamieniłem ułamki, liczby mieszane na ułamki niewłaściwe po to, żeby mi się ładnie liczyło. Muszę i tak potem sprowadzać do wspólnego mianownika, więc wolę mieć wszystko w takich ułamkach właśnie niewłaściwych. Następnie mamy YC, czyli trójeczkę, no i YA, czyli YA, czyli tutaj, czyli 14 piątych. I tak po kolei. Tu już widzicie, o co chodzi. Rozumiecie ten mechanizm. Podstawiacie po kolei współrzędne i w kolejności wykonywania działań próbujemy to policzyć. Odejmujemy tutaj, sprowadzając do wspólnego mianownika. Trójka to jest 15 piątych. I po odjęciu 33 piątych dostajemy minus 18 piątych. Tu tak samo jest 15 piątych, odejmujemy 14, mamy 1 piąta, czyli odejmowanie ułamków. Teoretycznie nic tutaj się nie powinno zadziać, jeśli robimy to w rozsądny sposób, powoli i analizujemy. Jak to jest męczące, to nie trzeba tego robić w pamięci, można rozpisywać w brudnopisie na spokojnie, byle się nie pomylić. Teraz w kolejności wykonywania działań. Mnożenie tych ułamków i tych ułamków daje nam to tutaj minus 18 25, a tutaj minus z minusem daje plus i mnożymy licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem, dostajemy 1548 25. Dodajemy to do siebie i mamy 1530 25, wszystko oczywiście w wartości bezwzględnej. O tym nie wspomniałem, a to jest dość ważne. Ta wartość bezwzględna zabezpiecza nas przed tym, żeby nam pole nie wyszło ujemne. Możemy trochę uprościć to wyrażenie. Możemy po pierwsze wyjść z wartości bezwzględnej, bo wyrażenie, które tu otrzymaliśmy, jest dodatnie. Możemy skrócić je przez 5, stąd mamy 306 piątych i jeszcze skrócimy na ukos 306 z dwójką i mamy 153 piąte i to jest nasze pole trójkąta.
Dla osób, których tamta metoda nie przypadła do gustu, mam tutaj trochę inną. Już jej tak bardzo nie rozpisywałem, omówię tylko, co tutaj się dzieje, co z czego wynika, żeby było troszkę łatwiej zrozumieć. Napisałem krok za krokiem, co trzeba zrobić, już tak nie rozpisywałem obliczeń. Mam nadzieję, że jeśli Was to interesuje, to policzycie sobie to sami. Co najpierw? Możemy policzyć podstawę AB z wzoru na długość odcinka. Czyli to policzyć długość tego odcinka. To jest podstawa naszego trójkąta. Środek AB policzymy, nazwijmy go D. Środek tutaj w tym przypadku jest idealnie spodkiem wysokości, dlatego że trójkąt jest równoramienny. Więc następnie, jeśli poznamy punkt D i policzymy wysokość CD, to dostaniemy właśnie podstawę i wysokość trójkąta. Wszystko, co jest potrzebne do policzenia pola, ponieważ wzór na pole, ten klasyczny wzór na pole, to jest 1/2 podstawy razy wysokość. I tutaj, jeśli to podstawimy wszystko, to powinniśmy dostać dosłownie to samo, co dostaliśmy z tamtego wzoru skomplikowanego i długiego, ale tylko algebraicznego. Co powinno nam wyjść? Tu Wam zapisałem wyniki, żeby było troszkę łatwiej sprawdzić, weryfikować, czy jesteście w dobrym miejscu. AB powinno wyjść 18 pierwiastków z 5 przez 5, D powinno nam dać 24 piąte i 32 piąte, CD, długość CD powinna dać nam 17 pierwiastków z 5 przez 5, no i pole, tak samo jak w poprzednim przypadku, powinno dać nam 153 piąte. Jeśli jesteście zainteresowani tą metodą, życzę powodzenia w jej obliczeniach, a my przejdźmy do następnego zadania. Ostatnie zadanie na dzisiaj. W ciągu arytmetycznym określonym dla n większego lub równego 1 dane są wyraz pierwszy a1 równy minus 4 i różnica ciągu równa 2. Którym wyrazem tego ciągu jest liczba 156? Ciąg jest arytmetyczny, więc zastosujemy wzór na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego. Wzór ten ma nam pomóc policzyć dowolny wyraz ciągu. Tutaj pod n podstawialibyśmy numer tego ciągu, pod a1 podstawialibyśmy wyraz pierwszy, a pod różnicę podstawialibyśmy tutaj właśnie to r nasze. No i tutaj n. N to wyraz ciągu i pytanie właśnie o to, mamy pytanie właśnie o to n, bo nas pytają, którym wyrazem jest liczba 156. A więc pod AN wpiszemy właśnie wartość tego wyrazu 156. Pod A1 wpiszemy wartość pierwszego wyrazu, pod r wpiszemy różnicę, a n pozostanie jedyną niewiadomą w całych tych obliczeniach, bo nie wiemy, który jest wyraz. Jak rozwiążemy to równanie? Dostajemy tutaj najpierw z wymnożenia nawiasu coś takiego, potem przenosimy i wyrazy podobne redukujemy, dostaniemy 162 równa się 2n, z czego wynika prosty fakt, że n równa się 81. No i tak się przypadkiem składa, że mamy taką odpowiedź, odpowiedź A, zaznaczamy i tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia.